Kształcenie słuchu, śpiew estradowy, dyrygentura i techniki realizacji nagrań to tylko niektóre warsztaty, w których mogli wziąć udział zainteresowani.
Nie wiedziała jak.
Zainteresowały mnie ćwiczenia, właśnie takie, które polegały na śpiewaniu razem w harmonii. Dla mnie jest to niesamowite, że można stworzyć coś tak pięknego jakby w grupie.
Zajęcia polegały na nauce wielu rytmów w jednym czasie, więc uczyliśmy się pracować ze swoim ciałem, wyklaskując, tupiąc i śpiewając na kilka głosów, żeby zobaczyć, jakie mamy predyspozycje, z czym ewentualnie będziemy się spotykać na zajęciach, na naszych studiach.
Te już za dwa lata będą odbywać się w zupełnie nowym obiekcie, bo Instytut zmieni lokalizację, a wraz z nią powstanie między innymi sala koncertowa, ale wcześniej uczelnia planuje otworzyć dodatkowe kierunki.
W tym roku otwieramy nowy kierunek muzyka estradowa. Rekrutujemy już od lipca tego roku. Natomiast w przyszłości planujemy przede wszystkim arteterapię razem z plastykami i wydziałem pedagogicznym. Także w dalszej przyszłości, kiedy będziemy mieli nową siedzibę, marzy mi się kierunek taneczny.
Tymczasem Instytut Muzyki zachęcał do udziału w ogólnokrajowym konkursie wokalnym Pięć Oceanów Osieckiej. Zgłosiło się kilkadziesiąt osób.
Zainteresowanie, jak się okazało, całkiem spore. Ja myślę, że wynika to z tego, że twórczość Osieckiej tak naprawdę jest bardzo wymagająca. Yy, więc wiele osób do ostatniego momentu wahało się, czy wziąć udział, czy nie. Cała idea konkursu polega na tym, że chcemy popularyzować twórczość Agnieszki Osieckiej, która jest niebywale bogata. To jest tak naprawdę ocean możliwości dla interpretatorów, którzy będą uczestniczyć w tym konkursie.
Spośród uczestników kategorii osiemnaście plus pierwsze miejsce zajęła Wiktoria Hojcan. Zaprezentowała balladę o fryzjerze Saint-Denis.
To jest utwór, który, który znalazłam wraz wtedy z moim e, ówczesnym takim opiekunem wokalnym. E, znaleźliśmy go już wiele, wiele lat temu i stwierdziłam, że to jest piosenka, która tak pozwoliła mi e, się też otworzyć i jakby też jej sens jest bardzo aktualny, niezależnie kiedy się go śpiewa. I to jest taka piosenka, która e, łapie ludzi swoją historią, a później po jakimś czasie dopiero przychodzi refleksja, takie drugie dno.
I płacze i ociera łzy.
Drugie miejsce ex aequo otrzymał Filip Jureczko.
Bardzo się cieszę, że jury jakby doceniło gdzieś tam mnie, mój warsztat, nad którym pracuję i moją interpretację. Wybrałem Oczy tej małej. Utwór pochodzi z musicalu Sztukmistrz z Lublina.
Z okazji obchodzonego w kwietniu Dnia Sztuki naszym umuzykalnionym koleżankom i kolegom życzymy zawsze udanych występów.